Przed państwem suchar tygodnia!
Gdzie najlepiej czują się torty? E? E? U rodziny! <laughs> Dziękuję. Jakim samochodem jeździ bocian? E? Hmm? Rozklekotanym! <laughs> Dzięki, dzięki.
Jak nazywa się orzech, który rozwiązuje zadania matematyczne na peronie? Pistacja! <laughs> Dzięki, dzięki.
<laughs> Tak, tak. O. <laughs> Jak sowa obchodzi Sylwestra? Hmm? <laughs> Pohukując! <laughs> A to dobre, <laughs> pohukując. Dziękuję. <laughs>
Co robi lis na grzybobraniu? Poluje na kurki! <laughs> Dziękuję, dziękuję.
Dlaczego woda nie zdała egzaminu? Bo oblała. <laughs> Dziękuję.
Dlaczego ściana nie jest rozmowna? <laughs> Bo ją zamurowało. <laughs> Dziękuję, dziękuję.
Jaką fryzurę lubi nosić fryzjer dla zwierząt? Hmm? Wyczesane kitki! <laughs> Wyczesane kitki! <laughs>
Dlaczego śrubki oglądają seriale? Bo się wkręciły! Dziękuję.
Co kapusta kiszona daje swoim dzieciom?
Kiszonkowe.
Da!
Dziękujemy.
Co to jest? Żółte, puchate i roześmiane. No przecież, że wiadomirek!
Po co świstakowi czekolada? Żeby siedzieć na łące i mieć co zawijać w sreberka. <laughs> Dziękuję bardzo.
Jaki sportowiec najbardziej lubi dokarmiać zwierzęta zimą? Zapaśnik. <laughs> Dziękuję.
<clears throat> Dlaczego ważki nie latają w kosmos? Bo panuje tam stan nieważkości. <laughs> Dziękuję bardzo.
Jakie instrumenty wybiera makaron? Al dente!
Gdzie chomik zostawił swoje rolki? E? Koło wrotek. Dziękuję.
Dlaczego przerwa ciągle się spóźnia? E? A? Poczeka na ostatni dzwonek. <laughs> Dobry, nie? <laughs> Dziękuję. Dzięki. Dlaczego gitara musi przeprosić? E? Bo przeciągnęła stronę.
<laughs> Co robi się z łyżką w październiku? He? Jesienią! <laughs> Dzięki! W jakim sporcie sprawdziłyby się gałki oczne? He? W siatkówce! <laughs>
Dlaczego piana nie chodzi do sklepu? Bo jest spłukana! <laughs> Dziękuję, dziękuję. <laughs>
Dlaczego sokowirówka byłaby dobrym DJ-em? Bo nieźle miksuje! Dzięki, dzięki.
Dlaczego drzewo robi przetwory na zimę? Hmm? <laughs> Bo ma dużo słojów. <laughs> Dziękuję.
Co mówi makaron? Kiedy się żegna? Carbonara! <laughs> Dziękuję, dziękuję. <laughs> Carbonara.